Hej Liski. Tata Mariusz zaprasza na niedzielę z serwisem miasto dzieci. Celina Zubrycka Dom na drzewie. Lęk przed zmianą. Świeciło słońce, chociaż przed chwilą padał śnieg. Ignaś patrzył przez okno. Lubił oglądać drzewa w swoim ogrodzie. Nawet bez liści wyglądały ładnie. Rosły dopiero dziesięć lat, i ciągle były jeszcze za małe, żeby zbudować na nich domek. Największe marzenie chłopca. Taki domek na drzewie to jest coś. Wchodzisz wysoko, chowasz się między gałęziami, robisz, co chcesz. Taka baza, tajemna skrytka. Możesz być tam prawdziwym superbohaterem, a jak chcesz, to bawisz się tam z kolegami. Ignaś jednak kochał swoje podwórko. Znał każdy zakątek. Od urodzenia bawił się na nim z psem. Synku, pewnego razu powiedziała mama. Zdecydowaliśmy się z Tatą zbudować drugi dom i wyprowadzić co ty na to Ignasia zamurowało otworzył buzie ze zdziwienia bardzo kocha swój dom i ogródek po co miałby to zmieniać przecież chciałeś mieć domek na drzewie wybudujemy ładniejszy dom będziesz miał większy pokój ciągnęła dalej mama Ignacy wydawał się zadowolony w pierwszej chwili nawet się uśmiechnął. Domek na drzewie, taki duży, ze składaną drabinką do wchodzenia to będzie coś. A jednak zrobiło mu się jakoś dziwnie nieswojo. Budowa nowego domu dobiegała końca. Jeszcze tynki, podłogi, potem malowanie i można wnosić meble. Rodzice byli bardzo, bardzo zmęczeni, często zdenerwowani. Brakowało im czasu dla Ignacego. Wykańczanie domu wykańczało też ich. Ignacy czuł się samotny i błąkał się po swoim starym ogródku. Pies też był nieswój. Zwierzęta na pewno nie lubią zmian. Niedługo będą się pakować i żegnać ze starym domem, a chociaż nowy był piękny, wszyscy czuli się dziwnie, trochę jak zdrajcy. Żegnali dużą część swego życia, znane miejsca, widoki i zapachy, swoje ściany pękniętą płytkę na podłodze w łazience, plamy na tapecie w pokoju Ignasia, pracowicie przyklejone listwy pod sufitem. Dużo wspomnień. Po co nam to było? Mama chodziła coraz bardziej smutna. Ignaś się denerwował. Tylko tato skupiał się na ukończeniu nowego domu i ciągle powtarzał, że tyle jeszcze roboty i tak dalej. Cześć, jestem Duszek Okruszek. Ignacy obejrzał się za siebie. Siedział na dywanie w swoim pokoju i wkładał samochodziki do pudełka. To znowu jego kolega Piotrek robi mu kawały. Wyjrzał z pokoju. Nie było Piotrka. Cześć, mówiłem ci. A gdzie pudełko dla mnie? Też stąd wyjeżdżam, nie zostawię was. Ciągnął dalej tajemniczy głos. Gadająca lalka, pomyślał Ignaś. Rodzice chcą go pocieszyć i pewnie kupili jakiegoś nakręcanego skrzata. Tapeta przy podłodze rozchyliła się. W miejscu pęknięcia jakiś malutki ludek wystawił nogę. Ależ był niepozorny. Felix z klasy Ignasia pewnie by go nie zobaczył bez okularów. Człowieczek był podobny do zwykłego krasnoludka z bajki, tylko nie miał czapki. Fryzura była nowoczesna i zwyczajna, jego kubraczek czerwony, a na nogach miał sportowe buty. Wydawał się zdenerwowany. Zgubiłem gdzieś swoją walizkę. Chyba twoi rodzice zabrali ją razem z szafą, narzekał ludzik. Swoje rzeczy ukryłem za szafą, teraz ich nie ma. Szału można dostać. Jak mam was pilnować? W moim mieszkanku zniszczyła. W moim mieszkanku zniszczyła się Łazienka. Ktoś, wynosząc meble z twego pokoju, zaczepił o ścianę, w której była moja łazienka. Nie kąpałem się od tygodnia, nie mogę znaleźć grzebienia. Coś okropnego. Mam tylko sportowe buty, a przecież one nie pasują do stroju skrzata. Czasem w nich ćwiczę, żeby utrzymać formę i nie przytyć za mocno. Bardzo lubię słodycze. Ignaś słuchał tego i wydawało mu się, że śni. Nie bał się jednak. Ludzik był miły, wzbudzał zaufanie. Wydawało się, że nie kłamał. Biedak. Ludzik był miły, wzbudzał zaufanie. Wydawało się, że nie kłamał. Biedak. On też cierpi z powodu przeprowadzki. Ty się nami opiekujesz? Pogubiłeś swoje rzeczy, nie masz w co się spakować? Co z ciebie za opiekun? Nie wytrzymał Ignaś. O, przepraszam. Rzeczy nie są najważniejsze. To, że nie mam walizki, butów i wanny, też. Moja opieka polega na czymś innym. Najważniejsze, że jestem z wami. Najważniejsze, że chcę z wami być i przeprowadzić się do nowego domu. Jestem częścią waszego niewidzialnego życia. Dobrym duchem. To ja usypiałem cię do snu, gdy mama wychodziła z pokoju. To ja zbierałem promyki słońca, żeby było weselej w domu, gdy padał deszcz. To ja budziłem, gdy nie zadzwonił budzik. To ja też nawijałem wasze marzenia na szpulki, żeby nie zginęły. Marzenia na szpulki, powtórzył Ignaś, po czym dodał, że tak naprawdę nie wie, czy chce mieszkać w nowym domu i że wszyscy mają dość marzeń o nowym domu, bo są zmęczeni budową i przeprowadzką. Ludzik duszek opowiadał jeszcze, że nowi właściciele nie mogą już się doczekać, kiedy zamieszkają w tym domu. Ich duszek dzwonił już do niego zniecierpliwiony. Czas na zmianę. Nowy dom potrzebuje jego, opiekuna i ich rodziny. Tak już jest i koniec. Strach ma wielkie oczy. Potem dodał, że domek na drzewie też wreszcie powstanie. To było przecież marzenie Ignasia. Chłopiec... Przyniósł w nakrętce wody ludzikowi duszkowi. Znalazł pudełko od zapałek na jego rzeczy i zastanawiał się, gdzie w nowym domu urządzi sobie pokój. Może przy kominku, jak w bajce? Ignaś uspokoił się. Pożegnał ze starym domem i wprowadził do nowego. Niedługo tata zbudował mu domek na drzewie. Hej Lisku, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.